Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład z serii Masz bardzo ważną wiadomość i zobaczymy, co pojawi się w tym rozkładzie. Co karty nam dzisiaj odkryją, jaką wiadomość, jaka wiadomość popłynie do Ciebie. Pamiętajcie kochani, że czytania są bezterminowe. Szukajcie sobie czytań, które z Wami rezonują. One są dla Was ważne w momencie, kiedy właśnie na nie trafiacie, ich odsłuchujecie. Dzisiaj kolejna bardzo ważna wiadomość. Zobaczmy, czy ta wiadomość zarezonuje z Twoją sytuacją i czy znajdziesz jakąś ważną podpowiedź dla siebie, coś, co Cię zainspiruje, może da Ci trochę do myślenia, bo o to chodzi właśnie w tych rozkładach kart. Masz bardzo ważną wiadomość dla Ciebie, ważna wiadomość od kart Tarota. Zapraszam kochani do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, bo to wspiera kanał. Jeżeli tutaj zaglądacie, proszę subskrybujcie. Dzisiaj zobaczmy, jaka bardzo ważna wiadomość dla Ciebie pojawi się w tym rozkładzie. Masz bardzo ważną wiadomość od kart Tarota. Ogólna energia rozkładu. Król buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec, trójka pentakli, karta środowiska pracy, karta współdziałania. To jest też karta doświadczania, wymyślania, kreowania, wykorzystywania różnych możliwości, zazwyczaj wspólnie, w parze albo właśnie w grupie. Król buław, osoba bardzo inspirująca, lubiąca wyzwania, lubiąca ryzyko. To jest taki lider, osoba, która nie usiedzi w miejscu, lubi wymyślać, lubi inspirować innych, lubi być przywódcą, takim lwem w stadzie, osobą, która pokazuje innym też, jak można osiągać cele, jak można doświadczać, jak można ryzykować, jak można zdobywać. Mamy dziewiątkę kielichów. To jest karta zadowolonego z życia singla. I taka ogólnie radość z tego, co się tutaj może wydarzyć. Może to jest Twoja energia. Może jesteś właśnie w takich bardzo wojowniczym nastroju. Chcesz o coś zawalczyć. Może to chodzić o coś związanego z Twoją pracą. Trójka pentakli czasem pokazuje miejsce, na przykład właśnie miejsce pracy.
I twoja buława, która płonie, bo masz pomysł na siebie albo chcesz współpracować i działać w grupie i wspólnie cieszyć się z efektów tej współpracy. Może też ta karta pokazywać osobę, która na przykład wypatrzyła sobie kogoś do relacji w miejscu pracy i tutaj jest takie przyglądanie się jeszcze tej drugiej osobie i zastanawianie się, czy z tego nie wyjdzie coś poważnego. Buława płonie i jest gotowość do tego, żeby spróbować, zaryzykować, coś zaproponować. Dziewiątka kielichów <clears throat> to może być jakieś marzenie do spełnienia właśnie w kontekście wejścia w relacje, bo dziewiątka pokazuje osobę, która jest singlem i w zasadzie ma wszystko w życiu, jest w energiach dużego zadowolenia i radości. Natomiast brakuje tego dziesiątego kielicha, który mógłby sprawić, że ta osoba poczułaby się bardziej spełniona. Może ty jesteś taką osobą. Masz wszystko, może nie masz relacji, tak? Co nie znaczy, że jesteś nieszczęśliwy czy nieszczęśliwa. Wręcz przeciwnie. Nie uzależniasz swojego szczęścia od bycia w relacji, ale też nie blokujesz się na takie zmiany, tak? Masz otwarte serce, masz w sobie mnóstwo radości i takiej pozytywnej energii i gotowości na to, żeby dzielić się tymi wspaniałymi emocjami z innymi ludźmi. Może jesteś w takim momencie swojego życia, kiedy poszukujesz, kiedy się przyglądasz, może obserwujesz w różnych miejscach, bo to nie musi być miejsce pracy, tak? To może być jakieś miejsce publiczne, to może być siłownia, to może być klub, miejsce, gdzie po prostu ludzie się spotykają, rozmawiają i może to jest właśnie nawet, powiedzmy sobie, biuro randkowe, tak. Też taka opcja tutaj wchodzi w grę. Chodzi o to, żeby znaleźć kogoś do teamu, tak? I wspólnie cieszyć się z tego, co sobie tutaj razem wypracujecie, zaproponujecie sobie nawzajem, z tego wszystkiego, co tutaj między wami zacznie się dziać. Siódemka z Wielkich Arkan. Siódemka to jest liczba, która mówi, wszystko w życiu ma swój czas. Może jesteś właśnie taką ognistą osobą, która uwielbia towarzystwo i często bryluje w tym towarzystwie, tak? Ty masz wielu znajomych, masz wiele fajnych relacji w swoim życiu, ale brakuje ci może takiej właśnie relacji od serca. Tutaj się pojawia dziewiątka kielichów. Dziewiątki czasem są liczbą samotności, pustki, takiego poszukiwania właśnie tego, no, tej energii, która mogłaby wypełnić jakąś dziurkę w sercu, tak? Że tam jednak jest jeszcze miejsce na ten kielich drugiej osoby. I rydwan to jest szybkie działanie, gotowość na to, żeby właśnie spróbować zaryzykować. Może właśnie ktoś ci wpadł w oko i teraz się zastanawiasz, jak to rozegrać, jak sprawić, że ta osoba też będzie chciała no tutaj właśnie współdziałać, tak? Czyli wejść, powiedzmy, wejść w relację z tobą, jak ją przekonać do siebie. To jest karta fajnych rozmów, ale ważnych rozmów, bo tutaj chodzi o to, żeby dobrze ustawić ten rydwan, tak? Żeby on wskoczył na odpowiednie tory, żeby rzeczywiście, żebyście oboje czuli, że tą stacją docelową rydwanu jest coś, co Was oboje ucieszy, że ten rydwan będzie pędził w stronę konkretnego celu. Tym celem może być oczekiwanie wobec relacji, tak? Więc warto tutaj też na starcie może sobie ustalić, czego oczekujecie od relacji. Czy wasze drogi się nie rozminą, tak? Czy wtedy łatwiej będzie tym rydwanem sterować i łatwiej będzie go no, do tego celu, łatwiej będzie do tego celu tym rydwanem wspólnie dojechać. Pytanie, czego ty oczekujesz, tak, od tej relacji? Czy to ma być relacja taka już na lata? Oczekujesz, szukasz stałego partnera czy stałej partnerki do relacji? Jesteś gotowy się w pełni zaangażować? Czy bardziej interesuje Cię relacja właśnie dla zabawy, dla fajnie spędzanego czasu? Może masz na razie oczekiwania, żeby zbudować relację, zaczynając od przyjaźni, od wspólnie spędzanego czasu. W rydwanie jest trochę takie dogadywanie się, tak? Właśnie, żeby ten rydwan jechał w odpowiednią stronę, z odpowiednią prędkością, bo to Wy poprzez swoje zaangażowanie decydujecie, z jaką prędkością rydwan jedzie. Ogólnie jest to karta ruszenia do przodu w momencie, kiedy już się wie, czego się chce. I tu jest właśnie moment wypatrywania. Myślę, że pokazała się osoba, która szuka kogoś do relacji, tak? I się zastanawiasz się, Gdzie możesz tą drugą osobę znaleźć? Rydwan jest kartą podróży, kartą wyjazdów. Tutaj jest karta mobilności. Także może właśnie warto postawić na jakieś wyjazdy, otworzyć się trochę na poznawanie większej liczby osób. Karta pokazuje właśnie podróże, podbijanie świata, ale to też może być po prostu dobrze, to mogą być też po prostu dobrze ukierunkowane pragnienia i szukanie tej drugiej osoby w takim miejscu, które też dla Ciebie jest interesujące. Może tutaj chodzić o to, że możesz znaleźć osobę w takim kontekście, że macie wspólne zainteresowania, tak? I to może być właśnie karta pokazująca takie miejsca, gdzie spotykają się osoby, które mają podobne zainteresowania, hobby, pasje i poprzez współdziałanie, współpracę budują relacje, a potem pojawia się taki moment trójki buław, kiedy chce się już czegoś więcej niż tylko takich zwykłych koleżeńskich spotkań. Tutaj jest jeszcze właśnie wyczekiwanie na tą może odpowiednią osobę, a może już tylko na odpowiednią chwilę, może masz już upatrzoną taką osobę i zastanawiasz się, jak zrobić ten krok do przodu, żeby się to wydarzyło, tak? Żeby można było powiedzieć, że relacja wystartowała, że coś się między wami zadziało, że tutaj już rzeczywiście jest poczucie tego ruszenia do przodu i wyznaczenia sobie wspólnej drogi. Mamy Królową Mieczy, może to jest osoba, która wpadła Ci w oko i zastanawiasz się właśnie, jak zdobyć jej serce, ponieważ pojawiła się w energiach mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik. Może ta karta sugerować, że mimo że masz w sobie dużo ognia, to nie jest łatwo taką osobę zainteresować sobą, a na pewno wciągnąć do relacji. Bo królowa mieczy, ona ma dużo dystansu w sobie, ma trochę zamrożone uczucia. Zazwyczaj pokazuje osobę, która ma trudne doświadczenia za sobą. Czasem właśnie może się skojarzyć z osobą, która ma poczucie, że została na lodzie, jest po jakiejś trudnej relacji i w zasadzie odwraca się od nowych możliwości. Jest zdystansowana, bardziej skupia się na sobie i trochę przepracowuje to, co się wydarzyło w jej życiu. Ma za sobą trudny czas i bardzo trudno jej się odblokować. Potrzebuje więcej tego ognia, żeby roztopić lody tego swojego serca. W Królowej Mieczy jest właśnie dużo dystansu i może ta karta sugerować, że próbujesz, szukasz i nie ma efektów, tak? Cały czas masz poczucie, że stoisz na początku i cały czas wydaje ci się, że to już jest ta odpowiednia chwila, odpowiedni moment, a ta osoba cały czas jednak się dystansuje i bardzo trudno do niej dotrzeć. Może cię inspiruje właśnie to, że jest taka niedostępna, tak? Że jest taka właśnie zamknięta. Jesteś przez to bardziej ciekawa czy ciekawy jej. Chciałbyś bliżej ją poznać, chciałabyś bliżej ją poznać, ale Królowa Mieczy nie jest łatwa do zdobycia. Ona jest dość, ona potrafi stawiać granice, tak, otoczeniu i innym osobom. Jest bardzo, z jednej strony jest bardzo ciekawa, inteligentna, ale żeby pokazała swoją prawdziwą twarz, to naprawdę trzeba się postarać. Tutaj nie jest on, to jest kobieta albo mężczyzna oczywiście, bo to nie jest powiedziane, tutaj płci nie ma. Natomiast jest to osoba, która chroni swoje serce i jest ostrożna. W związku z tym ty może planujesz, kombinujesz, a efekty są może nie takie, jakbyś tego oczekiwał czy oczekiwała przy swoim zaangażowaniu, ale masz w sobie tyle radości i pozytywnego myślenia, że różne możliwości tutaj z tym rydwanem się pojawiają, tak? I karty pokazują, że koniec końców uda ci się skuć lody jej serca. Ósemka buław pokazuje właśnie moment, kiedy te buławy kończą lot. Tutaj już będą, tutaj energia przyspiesza. Ilość wiadomości wymienianych między wami, może to też są jakieś spotkania, się zwiększa, tak? Intensywność waszych przebywania razem się zwiększa. Ósemka to jest liczba, która mówi, że tutaj Jest coraz więcej ognia i coraz więcej motywacji do tego, żebyście oboje jednak do tego rydwanu wsiedli. Jest tu żywioł ognia. Bardzo dużo ognia w ogóle jest w tej relacji, chyba przez to, że no, mamy tego króla buław. Ósemka buław mówi, że szczęściu trzeba tutaj pomóc zdecydowanie. Trzeba zintensyfikować działanie, trzeba znaleźć jak najwięcej możliwości, żeby przekonać tą królową mieczy do siebie, bo ona po prostu w tej chwili jest w takim momencie swojego życia, że bierze wszystko zbyt serio. Może brakuje jej tego dystansu do siebie, ma więcej dystansu do świata i do innych osób. Jest osobą, która zamiast żyć, doświadczać, cieszyć się tym życiem, ona cały czas tylko ciągle o tym życiu myśli. Ona cały czas patrzy w przyszłość. Może ma swoje jakieś wizje pięknej przyszłości, ale ona zatrzymała się tutaj w tym zamrożeniu, tak? I zamiast żyć, ciągle myśli o życiu. Potrzebuje tego czasu, żeby trochę uleczyć swoje serce. Chociaż takie rozpamiętywanie to nie jest dobra metoda na uleczenie serca. Tak, tu jest, ona pokazała się jako osoba, która właśnie bardzo analizuje i może nie jest jeszcze to moment, żeby podjęła decyzję, ale ona na pewno przygotowuje się do tego, że będzie ten odpowiedni moment. Wydostanie się z tej energii lodu. Na razie ma poczucie, że została na lodzie, tak? I bardzo trudno jej się z tym pogodzić. Nawet król buław, który ma w sobie olbrzymią desperację i ochotę i pomysłowość, tak, żeby tutaj zadziałać i rozniecać ten ogień. Nawet królowi buław może być trudno dotrzeć. Zależy, w jakim momencie tej zadumy ta królowa mieczy w tej chwili jest, tak. Czy to jest jeszcze ten moment, kiedy zbiera się po trudnych przejściach? Czy to już jest ten moment, kiedy wyciąga wnioski i też chciałaby już odpuścić? Chciałaby już zostawić tą przeszłość za sobą. Ósemka buław mówi, że to jest odpowiedni moment, żeby coś zaproponować, żeby tutaj właśnie zadziałać, bo buławy kończą lot i to jest karta odpowiedniej chwili, która może sprawić, że Wstrzelisz się w ten odpowiedni moment, a reszta zrobi się sama, tak? Bo kiedy ta królowa mieczy poczuje ten ogień i zobaczy twoje zaangażowanie, ona w końcu odpuści, bo nikt nie chce do końca życia przebywać w tych energiach smutku, wkurzenia, rozczarowania. Czasem trzeba coś przepracować, przemyśleć, ale widać, że ta królowa mieczy już patrzy bardziej w stronę tej ósemki buław, czyli ona już rozstrzygnęła, już podsumowała. To jest energia progresu, już się zaczyna powoli rozkręcać. Tutaj trzeba kuć żelazo, póki gorące i działać, żeby wciągnąć tą osobę do relacji i pokazać jej, że nie warto się dystansować, trzeba cieszyć się życiem, trzeba żyć, zamiast tylko o tym życiu myśleć. Paź mieczy, czyli karta, która mówi: postaw na spotkanie, takiej twarzą w twarz, na szczere rozmowy. Może się okazać, że przez chwilę będzie to balansowanie na krawędzi, tak? Bo tutaj mamy ten miecz prawdy, który trzyma królowa mieczy. Może cię postawić w takiej sytuacji, że nawet przez chwilę nie będziesz wiedział, na czym stoisz, ale paź mieczy to jest energia gotowości na to, żeby się otworzyć, na szczerość, na ciekawość drugiej osoby, na to, żeby rzeczywiście dużo rozmawiać i wiele rzeczy tutaj możecie wspólnie przegadać. Chodzi o to, żeby pozbyć się tego dystansu do świata, odciąć się od tej przeszłości, która rozczarowała i postawić na nowe. To jest energia, która mówi: teraz jest czas, żeby się zregenerować, teraz jest czas, żeby pomyśleć, zaplanować coś fajnego, coś ciekawego, coś, co oboje Was zainspiruje i właśnie wystartować w tą relację z czymś konkretnym, z czymś, co sprawi, że ta osoba zainteresuje się nie tylko tobą, ale też właśnie tą twoją propozycją. Tutaj musisz się wykazać inteligencją, musisz się wykazać pomysłowością, ale jesteś w energii króla buław, więc tego ci na pewno nie brakuje. Paź mieczy mówi, że nie będziesz żałować. To będą ciekawe spotkania. I dwójka pentakli, która pokazuje właśnie czas na decyzję, czas na to, żeby zaangażować te możliwości, tak? I współdziałać, współpracować. Może właśnie Wystartować w energii takiego zaangażowania w coś, co sprawi, że poczujecie radość z tego, co się dzieje. Może to ma być wyjazd, może to ma być podróż. Coś, co sprawi, że ta energia między wami się zacznie krążyć, tak? Dwójka pentakli to jest jeszcze taki moment rozchwiania. Tutaj trzeba właśnie znaleźć ten złoty środek. Taką możliwość, która sprawi, że rzeczywiście ta osoba da się wciągnąć. I poczujecie, że znaleźliście dobre połączenie. Coś fajnego, jakaś możliwość, która będzie takim właśnie połączeniem między wami. Kiedy poczujecie, że zaczynacie coś robić właśnie wspólnie, że to już się dzieje. Karta może mówić też nie miej na samym początku wygórowanych oczekiwań, tak? Tutaj może się jeszcze wszystko zdarzyć. Królowa Mieczy, ona nie jest <clears throat> taką osobą, która będzie głośno mówiła i o to, co czuje. Ona jest osobą, która jest skryta. Tobie się może na początku wydawać, że się angażujesz, a ona jest niezadowolona. Co może nie być prawdą, bo Królowa Mieczy potrzebuje ognia, potrzebuje radości w swoim życiu, ale może mieć trudności z mówieniem głośno właśnie, czego pragnie, a już na pewno ma trudności z mówieniem o tym, jak się czuje, tak? I może na początku wydawać się zdystansowana i niezainteresowana. Ta karta mówi, żeby się nie poddawać, szukać, jeżeli bardzo ci zależy, a jesteś w energii Króla Buław, czyli to nie jest słomiany ogień. Upatrzyłeś sobie tą Królową Mieczy i zależy ci na tej relacji, więc miej więcej niż jedną opcję do wyboru, tak? A w końcu pojawi się ten moment, kiedy zrobicie wspólnie krok i przejdziecie wspólnie przez tą bramę, bo trójka buław to jest karta brama. Przejście na kolejny, nowy etap, gdzie już są nieograniczone możliwości przed wami. To jest jeszcze ten moment, kiedy trzeba właśnie znaleźć ten haczyk, tak, żeby złowić tą Królową Mieczy, wyciągnąć ją na powierzchnię, w stronę może właśnie tego słońca, tej spełnienia marzeń, tak? Bo kraina lodu no nie jest dobrym miejscem dla nikogo do zamieszkania. I na pewno ta królowa też chętnie da się tutaj porwać z tej krainy lodu. Mniej więcej niż jedną opcję do wyboru, a znajdziesz dobre rozwiązanie. Paź mieczy mówi o ciekawych spotkaniach, takich twarzą w twarz, po to, żeby udało się ruszyć w stronę tego pragnienia do spełnienia, tak? Bo tutaj w tej dziewiątce kielichów ewidentnie szukasz jeszcze tego dziesiątego kielicha w swoim życiu. No i pięknie, świat, czyli dokładnie przejście na kolejny nowy etap. To jest przekroczenie tej bramy, ale jeszcze z takim powerem, z większą siłą, bo to są wielkie arkana. To jest energia zadowolenia z tego, co może się wydarzyć. To też jest karta podróży. Świat otwiera swoje przestrzenie i pozwala Wam przekraczać wszelkie granice, które chcecie wspólnie razem właśnie przekraczać. To jest karta pomyślnego rozwoju związku. Jeżeli zastanawiasz się, czy zrobić ten krok, masz na oku tą osobę w energii trygonu powietrza, to ten rozkład podpowiada Ci, tutaj nie ma na co czekać. Jest dużo ognia, karta odpowiedniej chwili, karta odpowiedniego momentu, żeby zrobić krok do przodu. Rydwan to wy decydujecie, z jaką prędkością relacja będzie się rozwijać, a świat pokazuje, że tutaj wszystko się może zdarzyć, tak. Na pewno warto zaangażować się w to i ściągnąć na ziemię to marzenie, to pragnienie. Na pewno warto być szczęśliwym, bo ta karta mówi, że bycie szczęśliwym to angażowanie się we wszystko, co nas otacza, dawanie ciągle czegoś od siebie, poznawanie nowych ludzi, nowych znajomości, bo to relacje przynoszą nam szczęście i radość w życiu. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Oczywiście czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.